Kobiety czują pociąg do mężczyzn, którzy sami wiedzą i czują, że mają wartość i że potrafią oddziaływać na kobiety. A to, że nie każda kobieta będzie zainteresowana takim mężczyzną, to jest inna sprawa. Każdy facet, który radzi sobie dobrze z kobietami, doskonale wie, że nie jesteś w stanie rozkochać każdej pojedynczej kobiety. Nie każda kobieta będzie tobą zainteresowana, tak samo mną. I wiesz co? To jest okej. Gdyż gdyby do ciebie podchodziły kobiety na żywo, te kobiety, którym ty się spodobałeś, ty również nie byłbyś zainteresowany nie tylko każdą, ale większością z tych kobiet. Dlaczego tak nie wyglądają sprawy? Dlatego, że to my jako mężczyźni podejmujemy te kroki jako pierwsi. Dlatego kobiety są bardziej bierne w temacie randkowania, to faceci inicjują kontakt, podchodzą, zagadują, przynajmniej w tej pierwszej fazie poznawania się. Dlatego to my częściej doświadczamy braku zainteresowania czy potencjalnie wycofania się kobiety na samym początku relacji. Większość mężczyzn doświadcza tego znacznie, znacznie częściej niż przeciętna kobieta. Przemyśl te słowa, a jeżeli chcesz, abym wsparł Ciebie kompleksowo w relacjach, napisz do mnie maila. Pozdrawiam.